Cześć, tu znowu ja, Waldek. Ekspert od psich wakacji i właściciel walizki większej niż twoja. Jak jedziesz na urlop, to pamiętaj, nie wystarczy mnie zabrać. Trzeba jeszcze ogarnąć kilka spraw, żebyśmy obaj wrócili zadowoleni, ok? Po pierwsze, sprawdź, czy tam, gdzie jedziesz, można z psem. Nie każdy hotel i plaża są dla mnie. Serio, są takie miejsca, gdzie pies jest mniej mile widziany niż komar. Po drugie, pakowanie. Miska, woda, zapas karmy, smycz, szelki, kocyk, książeczka zdrowia i aktualne szczepienie, zabawki, coś na kleszcze. I nie zapomnij o adresówce. Jak się zgubię, to dramat. No i może paszport, jeśli lecimy za granicę. Po trzecie, podróż, transporter albo pas. Zero siedzenia luzem na tylnym siedzeniu jak boss, bo potem boss wypada na zakręcie. A w upał woda zawsze pod łapą i cień obowiązkowo. I po czwarte, najważniejsze, zadbanie o mnie na miejscu. W upały spacery tylko rano i wieczorem, w ciągu dnia cień i chłodna woda. Mam czarną sierść. Zamieniam się w kaloryfer po piętnastu minutach na słońcu. Daj mi czas. Nowe miejsce, nowe zapachy, ekscytacja, level kosmos. Nie ciągnij, jeśli coś mnie pochłonie bez reszty. I nigdy nie zostawiaj mnie samego w aucie, bo zrobi się ze mnie hot dog. Hehe. Jeszcze jedno. Pilnuj mnie. Mam nos jak radar, ale czasem zero rozsądku. Dobra. Teraz jesteś gotowy na lato z psem. A ja? Już mam okulary przeciwsłoneczne i marzę o psiej plaży. Hał i do zobaczenia. A jeśli jeszcze nie zrobiłeś zakupów na wakacyjny wyjazd, to wybierz markę Dobra Karma. Sucha, mokra i przysmaki zdecydowanie najsmaczniejsze. Potwierdzam. To ja, Waldek, dyrektor do spraw smaku. Znajdziecie w dobrych sklepach zoologicznych i na hello dogs kropka p l.